Tomasz Syska, w przeszłości zawodnik, wychowanek Miedzi, juniorski reprezentant Polski, od niedawna pełniący obowiązki dyrektora Akademii Piłkarskiej Miedzi Legnica. Panie dyrektorze, jak ocenia pan stan, który zastał w Akademii? Jest pan związany z Akademią już od wielu lat, wielu zawodników wyszło spod ręki, z różnymi szkoleniowcami współpracował. Jak można ocenić to, co aktualnie mamy w Akademii?
Ocena jest jak najbardziej bardzo pozytywna. <clears throat> Trzeba tu zdecydowanie docenić i podziękować ludziom, którzy aktualnie tworzą, czy też tworzyli struktury Akademii Piłkarskiej Miedzi Legnica, bo jest naprawdę wykonywana niesamowita praca. Jeśli chodzi o moje funkcjonowanie w Akademii, rozpoczyna się ósmy rok pracy. Miałem okazję pracować z różnymi dyrektorami, z różnymi trenerami i tutaj zdecydowanie mam do nich ogromny szacunek. Od każdego z nich starałem się wyciągnąć wszystko, co najlepsze, co może mi się przydać do rozwoju siebie jako człowieka, jako również trenera i co finalnie pozwoli wpłynąć pozytywnie na, na funkcjonowanie struktur Akademii. W tym momencie, pełniąc obowiązki dyrektora Akademii Piłkarskiej Miedzi Legnica, mam jasno sprecyzowaną analizę z ostatnich lat i rozpoczynam pracę. Mogę wejść bardzo szczegółowo w projekty, które utworzyły mi się w głowie. No i czas najwyższy to wszystko zrealizować dla dobra nas wszystkich.
Wspomniał Pan o czerpaniu z różnych warsztatów, z wizji różnych szkoleniowców, a jaki będzie autorski projekt Akademii, jaka jest wizja rozwoju i w tych celach krótkoterminowych, ale też i w tych długoterminowych, jaką Pan dyrektor ma wizję?
Jeśli chodzi o wizję rozwoju, no to jest jedna. Jest to przede wszystkim metodologiczne przygotowanie młodego człowieka do tego, aby finalnie zafunkcjonował w pierwszym zespole Miedzi Legnica, bo wszystkim nam na tym jak najbardziej zależy. Jeśli chodzi o cele krótkoterminowe i długoterminowe, ja w szkoleniu dzieci i młodzieży uznaję tylko i wyłącznie cele długoterminowe, ponieważ proces szkoleniowy, proces metodycznego przygotowania młodego zawodnika w strukturach Akademii wymaga wiele czasu, wymaga wiele ciężkiej pracy, dlatego te cele są jak najbardziej długoterminowe. Jeśli chodzi o nasze funkcjonowanie, jeśli chodzi o moją osobę, nie ukrywam, że jestem ogromnym perfekcjonistą w swojej pracy, a także ogromnym pasjonatem przede wszystkim piłki dziecięcej i młodzieżowej. Dlatego nigdy nie ukrywałem, że Akademia jest moim drugim domem, ponieważ tak naprawdę nie ma limitu czasu, który jestem w stanie poświęcić dla jej rozwoju, dla jej dobra.
I też zawsze daję jasno do zrozumienia i tym bardziej teraz, pełniąc obowiązki dyrektora, że będę oczekiwał od wszystkich naszych pracowników, a przede wszystkim trenerów, takiego zdrowego pracoholizmu, ponieważ musimy się czuć odpowiedzialni za to, jak musimy przygotować naszych podopiecznych do tego, aby finalnie, tak jak powiedziałem wcześniej, zafunkcjonowali na, na szczeblu pierwszego zespołu.
Wspomniał Pan o tym perfekcjonizmie, z którego zresztą słynie w Akademii już od dłuższego czasu. W związku z tym następne pytanie nasuwa się, co jeszcze można udoskonalić w Akademii, które obszary wymagają pewnych nakładów pracy?
Nie ma rzeczy doskonałych. Uważam, że każda struktura Akademii, każda działalność Akademii musi ulegać systematycznej ewaluacji, musi się rozwijać, ponieważ tylko w ten sposób jesteśmy w stanie pójść w tym kierunku do przodu. Od dnia dzisiejszego tak naprawdę rozpoczyna funkcjonowanie dział rozwoju Akademii. Ten dział rozwoju zostanie podzielony na grupy robocze, które pod moim nadzorem merytorycznym, a także przy moim pełnym wsparciu będą przygotowywać się między innymi do utworzenia modelu gry Akademii, do utworzenia modelu indywidualizacji procesu treningowego, do tworzenia modelu treningu motorycznego, a także między innymi do projektu Miedź Kids. Wszystkie te obszary, wszystkie te projekty będą nasze autorskie, będzie to D N A Akademii Piłkarskiej Miedzi Legnica. Jestem głęboko przekonany, że lada moment będziemy czerpać z tego ogromne korzyści.
Zatrzymajmy się na moment przy procesie, projekcie indywidualnego procesu rozwoju zawodnika, bo trener, jeszcze pan dyrektor jako trener pracował nad tym aspektem dosyć mocno w ostatnich miesiącach. Co z tego procesu ma wynikać? Jakie korzyści mają płynąć dla konkretnych zawodników pod kątem wychowania kolejnych graczy, którzy trafią w przyszłości do pierwszego zespołu Miedzi Legnica?
Dla mnie proces indywidualizacji treningu w strukturach Akademii jest zdecydowanie priorytetowy, dlatego że finalnie do pierwszego zespołu ma trafić zawodnik, nie zespół. Czyli musimy maksymalnie skupić się na tym, aby wychować zawodnika, wychować młodego człowieka na to, żeby był, na to, żeby był przygotowany do funkcjonowania na najwyższym poziomie. Oczywiście ten proces indywidualizacji ma, ma wiele obszarów, jest to praca wielowymiarowa. Oprócz treningu indywidualnego najlepszych naszych zawodników, jest to trening indywidualny, jest to trening pozycyjny, jest to trening formacyjny, są to rozmowy mentalne z tymi zawodnikami, czyli trening mentalny, jest to analiza wideo procesu treningowego, procesu meczowego. Oczywiście bardzo ważne jest, żeby analizować grę zespołu, natomiast Jeśli mamy rozwijać zawodnika, to taka analiza musi być na przykład przygotowana stricte tylko i wyłącznie pod niego, bo to on musi być świadomy swoich błędów, świadomy swoich wad, czy świadomych, czy świadomy rzeczy, które ma bardzo mocne i może wykorzystać i mogą być jego atutem już w procesie piłki juniorskiej, w piłki, piłki seniorskiej.
To tak brzmi może troszkę abstrakcyjnie, bo wiadomo, że piłka nożna to jest gra zespołowa, a mówimy tutaj o przygotowaniu konkretnego człowieka do konkretnego zadania, ale jednak wiemy, że na tym polega właśnie praca w tych topowych akademiach dzisiaj na świecie, które, które słyną z tego, jak kształtuje się ich zawodników.
Zdecydowanie tak. Zespół składa się z jedenastu zawodników. Jeśli będziemy mieć przygotowanych jedenastu zawodników, mówię oczywiście o zespole, który wychodzi, wyjściowa jedenastka wychodzi na mecz, bo wiadomo, że tutaj pełen, pełen szacunek dla, dla całej kadry danego zespołu. Natomiast im lepiej wyszkolony każdy z tych zawodników, tym zespół na samym końcu będzie miał oczywiście z tego korzyści.
Wiemy, że trener, jako pan dyrektor, jako trener mocno stawia na rozwój technologiczny, na nowinki techniczne, wykorzystując je, przekładając je na codzienną pracę zespołu. Jak widzi pan rolę tych właśnie aspektów, nowoczesna technologia, praca na ta przysłowiowa praca na laptopie. Jak widzi pan rolę tych nowych technologii w pracy w akademii? Czy będzie chciał pan zaszczepić również właśnie tego typu formułę, formę pracy u pozostałych szkoleniowców pracujących dziś w akademii?
Zdecydowanie tak. Trenerzy niejednokrotnie, niejednokrotnie mówią, że albo widzą mnie na boisku, albo widzą mnie przed komputerem. I tu, i tu pracuję na, na rzecz Akademii. Nowinki techniczne są bardzo potrzebne. Mówię tutaj o nowinkach technicznych, które pozwalają nam monitorować i analizować proces szkoleniowy. W naszym przypadku zaczynamy pracować nad systemem Sonda Sport, który daje nam wiele wskaźników motorycznych do procesu treningowego, zegarki, nadajniki Polara, aplikacja Sport B M, która łączy pracę całej akademii, czy na przykład drony, które pozwalają nam zdecydowanie lepszej perspektywy nagrywać treningi, nagrywać mecze, a później wykorzystać to, czy też w analizie zespołowej, czy tak jak wcześniej rozmawialiśmy, pokazać perspektywę funkcjonowania każdego z zawodników, więc jak najbardziej jesteśmy przygotowani do tego, żeby z tych nowinek technicznych korzystać w procesie treningowym. Natomiast jest to narzędzie pomocne, no ale na samym końcu to wszystko obsługuje człowiek i to on musi przyswoić sobie te najbardziej potrzebne dane, które może później w świadomy sposób przekazać zawodnikowi czy też, czy też zespołowi. Jeśli chodzi o nowoczesne metody pracy w Akademii, to przede wszystkim projekty, o których wspomniałem, One zaczynają już dzisiaj swoją bardzo wytężoną pracę i myślę, że w perspektywie czasu to one stworzą autorski model funkcjonowania Akademii Piłkarskiej Miedzi Legnica. Będziemy mieć swoje D N A, którego, mam nadzieję, wiele klubów, wiele akademii będzie nam zazdrościć.
Właśnie, zaczął już Pan mówić o tych projektach, a też odnośnie tego chciałem temu poświęcić kolejne pytanie. Wiele już dzisiaj nowatorskich projektów w Akademii funkcjonuje. Wspominaliśmy o indywidualnym procesie rozwoju zawodnika, ale też od jakiegoś czasu funkcjonuje też Akademia Bramkarska, na czele której, można powiedzieć, patronuje trener Mateusz Gwizd. Na ile te projekty, te nowatorskie przedsięwzięcia naszej Akademii będą wyróżniać Akademię Legnicką od innych topowych akademii w naszym kraju?
Wyróżniają i będą wyróżniać zdecydowanie. Wiadomo, że rynek szkolenia młodzieży jest też bardzo konkurencyjny, dlatego musimy być bardzo kreatywni. Jeśli chcemy być lepsi, to musimy się czymś wyróżnić, musimy mieć coś swojego, coś autorskiego, czyli tak jak wspomniałem wcześniej, swoje D N A. Tutaj przykład Akademii Piłkarskiej, Akademii Bramkarskiej Miedzi Legnica i ogromny szacunek dla trenera Mateusza Gwizda, bo wykonuje naprawdę fantastyczną pracę, z której Akademia czerpie ogromne korzyści. Jest to projekt bardzo unikatowy w skali naszego kraju, dlatego może być dla nas ogromnym atutem. Projekty, o których wspomniałem wcześniej, czyli nasz autorski model gry, model treningu, indywidualizacji procesu treningowego, czy model treningu motorycznego, to również będą projekty, które naprawdę będą nas wyróżniać. Natomiast nie chciałbym się opierać na słowach. Chcę, żeby to było ocenione po czynach, po, po stanie faktycznym, dlatego tak jak wspomniałem, wspomniałem wcześniej, od dnia dzisiejszego bardzo mocno działa dział rozwoju Akademii, konkretne mikrogrupy utworzone z trenerów, którzy będą przygotowywać projekty, aby jak najszybciej można było je wcielić w życie.
Te czyny, o których Pan mówi, to wiadomo, rozwój konkretnego zawodnika dla pierwszego zespołu to jedno, ale też każdy patrzy z boku, każdy kibic na wyniki osiągane przez poszczególne drużyny. Jakie cele będzie Pan stawiał przed zespołami na rundę wiosenną? Wiemy, że trener odpowiadał za prowadzenie takiej, można powiedzieć, perełki w naszej Akademii zespołu U piętnaście, grającego w Centralnej Lidze Juniorów, ale też wiemy, że nasze kolejne zespoły dążą do tego, żeby wejść do tej krajowej elity.
Zespół U dziewiętnaście można powiedzieć, że już jest w takim przedsionku tych bram ekstraklasy juniorskiej.
Tak, natomiast cel jest jeden. Metodologiczne przygotowanie zawodnika do funkcjonowania na najwyższym poziomie, czyli do pierwszego zespołu. W Akademii Piłkarskiej Miedzi Legnica na pierwszym miejscu stawiamy zawodnika. Stawiamy młodego człowieka, któremu musimy zagwarantować jak największe możliwości do tego, aby był w stanie osiągnąć sukces. Zespół jest to środowisko, które pozwala nam ten proces również prowadzić, pozwala wytworzyć rywalizację, pozwala funkcjonować temu zawodnikowi na wysokim poziomie. Oczywiście, jeśli chcemy funkcjonować na najwyższym poziomie, to musimy mieć również nasze zespoły w najlepszych kategoriach rozgrywkowych, jakie tylko są dostępne, czyli tutaj w piłce młodzieżowej są to ligi centralne i jak najbardziej będziemy do tego zmierzać, aby podnosić cały czas poziom rywalizacji sportowej. Natomiast zawsze na pierwszym miejscu będzie zawodnik. Jeśli będzie potrzeba najlepszego zawodnika kategorii na przykład Ligi Centralnej U piętnaście przesunąć już wyżej, bo będzie spełniał odpowiednie warunki, czyli będzie do tego przygotowany fizycznie, będzie przygotowany motorycznie, będzie przygotowany przede wszystkim do tego mentalnie, no to nie będziemy patrzeć na, ko- na korzyść zespołu kategorii U piętnaście, tylko będziemy patrzeć na zawodnika, który już powinien iść do przodu, już powinien iść wyżej. No mamy teraz doskonałe przykłady, między innymi Huberta Kwolka czy, czy Korneliusza Karolczaka.
Wspomniał pan, pan właśnie o tych efektach takich namacalnych szkolenia w Akademii. Dwóch Legniczan, Hubert i Korneliusz, trafili pod opiekę pierwszego zespołu. Hubert ma za sobą debiutancką bramkę w tej seniorskiej piłce w sparingu z M K S-em Kluczbork. Jak wygląda ta współpraca Akademii z pierwszym zespołem? Jak wygląda współpraca z obecnym sztabem szkoleniowym? Bo widać, że trener Skrobacz stawia i lubi stawiać na młodych, o czym świadczy choćby to, że na obóz do Szamotuł pojechała drużyna, której średnia wieku nie przekracza nawet dwudziestu czterech lat.
Przede wszystkim na samym początku czapki z głów przed sztabem szkoleniowym pierwszego zespołu, przed właścicielem klubu, panem Andrzejem, panem Andrzejem Dadeo, przed dyrektorem sportowym, ponieważ ostatnie wydarzenia pokazują, jak bardzo odważnie zaczynamy stawiać na młodzież. To dla Akademii jest jasny komunikat. Wszyscy czekają na nasze talenty, wszyscy czekają na naszą pracę, która pozwoli zdecydowanie częściej przekazywać zawodników do pierwszego zespołu.
Nie ukrywam, że ogromnie się cieszę. Cieszę się z uwagi na to, że są to zawodnicy, którzy wychodzą z akademii. Zarówno Korneliusz Karolczak, jak Hubert Kwolek są legniczanami. Są w naszej akademii od samego początku. Miałem okazję zarówno Huberta, jak również Korneliusza prowadzić przez dwa lata w Lidze Centralnej U piętnaście. W tym okresie też mieli okazję pojechać do trenera Bartosza Zalewskiego do młodzieżowej reprezentacji Polski, więc dla mnie jest to też poniekąd sukces indywidualny. Cieszę się prywatnie jako człowiek, że mają okazję być w tym momencie w takim miejscu. Przyznam szczerze, że bramkę Huberta Kwolka z ostatniego sparingu oglądałem kilkanaście razy i jestem pełen uznania dla tego młodego chłopaka.
Przepraszam, że się wtrącę, ale przypomnijmy, Hubert przyjął piłkę tyłem, stojąc tyłem do bramki, obrócił się, uderzył nie do obrony praktycznie, no pokazał kunszt, który możemy oglądać na najwyższym poziomie, bo znamy wielu napastników, którzy doświadczonych, którzy takich umiejętności nie mają, nie potrafią w tak, można powiedzieć, ekspresowym tempie nawinąć rywala i uderzyć na bramkę.
Zdecydowanie tak. No, wykazał się instynktem napastnika. Jest to zawodnik bardzo bramkostrzelny, dlatego cieszę się, że ta pierwsza bramka padła już tak szybko. Cieszę się też ogromnie, jeśli chodzi o postawę trenera Skrobacza, ponieważ oglądając ostatni wywiad po, po meczu kontrolnym, jeśli został zapytany o młodych zawodników, którzy funkcjonują, to skwitował to słowami, że bardzo, bardzo się cieszy i życzy im odwagi do tego, aby walczyli o swoje miejsce. I to też pokazuje, że praca Akademii ma swój ogromny sens i wiemy, po co to robimy, bo są ludzie, którzy zaczynają stawiać na, na młodzież, a my musimy tylko zapewnić, aby ta młodzież była na jak najwyższym poziomie.
Widzi pan kolejnych zawodników, następców, którzy mogą wejść w przyszłości do pierwszego zespołu? Są tacy chłopcy dostrzegalni w Akademii. Może niekoniecznie wymieniajmy ich z nazwiska, żeby, żeby po, pominąć problem <laughs> ewentualnej wody sodowej, choć, choć choćby po przykładzie Huberta widać, że jest to chłopak, który ma w sobie taką naturalną pokorę, chęć pracy, więc to przygotowanie mentalne w Akademii też widać, że jest na odpowiednim poziomie.
Zdecydowanie tak. No to za to przygotowanie mentalne oczywiście odpowiada Akademia, odpowiadają trenerzy, ale również no, pewne wartości trzeba wynieść z domu. I tu też ogromne gratulacje dla, dla rodziców czy Huberta, czy Kornela, bo są to chłopcy odpowiednio ukształtowani, ułożeni w swoim zachowaniu, nie tylko jako zawodnicy, ale też jak ludzie, jako ludzie. Oczywiście Widzę perspektywę. Oczywiście widzę zawodników, którzy mają na chwilę obecną bardzo wysoki potencjał i wierzę, że przy naszej pracy będą mogli ten potencjał spełnić. Aktualne czasy dają bardzo, bardzo wiele możliwości. Oczywiście wiemy, w jakim czasie się znajdujemy, czyli, czyli trwająca w dalszym ciągu pandemia. Natomiast proszę mi uwierzyć, że na przykładzie na przykład swojego zespołu, czyli rocznika dwa tysiące szóstego, ogrom zawodników jest bardzo, bardzo świadomy własnego rozwoju. Oprócz pracy w akademii pracują również z trenerami personalnymi, mają przygotowane specjalistyczne diety, dbają o swoją regenerację, dbają o swój tryb życia, więc są to chłopcy nastawieni bardzo mocno na sukces. Nie marnują czasu wolnego, tylko robią wszystko, aby ten sukces był no, jak najbardziej tutaj do spełnienia. Także mamy kolejnych kandydatów i tutaj też podkreślę raz jeszcze, zarówno moja osoba, jak również trenerzy Akademii Piłkarskiej Miedzi Legnica no, muszą się wykazać, tak jak powiedziałem wcześniej, zdrowym pracoholizmem, maksymalnie wytężoną pracą, bez limitu czasu, bez patrzenia na zegarek. Musimy zrobić wszystko, co w naszej mocy, aby pracować na, na maksymalnym poziomie. W szkoleniu młodzieży nie uznaję kompromisów. Jeśli coś robimy, to musimy być w tym najlepsi, musimy być perfekcjonistami, dlatego wierzę, że jest i będzie się tworzyć grupa ludzi, która zrobi wszystko, aby każdy młody człowiek mógł wyjść z tej akademii jako lepszy zawodnik, jako no, lepszy po prostu człowiek.
Niegdyś tak żartobliwie mówiono, że talent to jest jeden procent, a dziewięćdziesiąt dziewięć procent to jest ciężka praca. To już tak na koniec zapytam, ten etos pracy, ciężkiej pracy to jest chyba takie motto, które, które będzie przewodnim hasłem sprawowania tej funkcji dyrektora Akademii.
Zdecydowanie tak. Ciężka praca była wykonywana w ostatnim czasie w Akademii. Natomiast w tym momencie będziemy kontynuować i jeszcze bardziej kłaść większy nacisk na to, żeby ta praca była zdecydowanie bardziej efektywna.
Dziękuję serdecznie za rozmowę. Idzie młodość w Akademii Piłkarskiej Miedzi Legnica.
Dziękuję również. Dziękuję bardzo.